Widzowie, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie od Lego miasta i później będziemy budować epoki z Lego, czyli na przykład ja zbuduję epokę starożytności, a będzie dzisiaj film z moim kolegą Piotrkiem, a Piotrek zbuduje na przykład epokę nowożytności albo jakiejś przyszłości nawet, więc to się okaże. W Lego mieście nie zmieniło się na razie zbyt dużo. Trochę poprawiłem tą taką dzielnicę, taką nie jakichś bandytów. Nadal jest tutaj ta scenka, bo spodobał mi się temat tego płotu i dodałem tutaj trochę roślinności. Ale nie podoba mi się na przykład to, że tutaj ciężko było przepłynąć statkowi i to wygląda tak mega niefajnie, więc zamienimy to, żeby to szło tak, to zamiast tego tak, czy tylko tą część podmienić. Dodałem tutaj taki kawałek terenu, dodajmy taką palmę dla klimaciku, no i wygląda to o wiele lepiej. Może niektórzy zauważyli też, że w moim mieście jest jeden przystanek autobusowy, ale nie ma ani autobusu, ani drugiego przystanku. Autobus na szczęście złożyłem, w sensie to jest z zestawu, ale był porozwalany w kostkach, więc nie wiem, na przykład nie ma takiej części, więc zastąpiłem to tym. Wygląda spoko, fajny autobusik, dość stary set. Możemy go dać tutaj. I tutaj jest jeszcze ten drugi przystanek, on jest o wiele prostszy. Tutaj jest jeszcze taka stacja do ładowania takich samochodów elektrycznych. I teraz przejdziemy do konkursu, gdzie będziemy budować różne epoki z Lego. A aby dowiedzieć się, jakie epoki będziemy mieli, no to tutaj wylosujemy ja na kole fortuny. Nie wiem, te zamiast epoki brązu, czy tam jakoś tak się to nazywało, wpisałem jaskiniowców. I to będzie dla mnie chyba średniowiecze. O jest, ja chciałem. Teraz dla Piotrka.
No, a dla mnie?
Jaskiniowce.
Ciężkie.
Ogólnie tutaj mamy wszystkie klocki, których możemy używać. Tam ja będę budował. A Piotrek będzie tutaj budował. I pod koniec połączymy i damy obok siebie tak tutaj. To jest Piotrek, nie będę pokazywał jego twarzy, bo nie chciał. Dobra, zaczynamy od razu od wzięcia takich palet i buduję jakąś podstawę pod te średniowiecze. Zacząłem budować ogólnie podstawę. Wygląda to tak, tutaj zrobiłem taką fajną dziurę. Tutaj jest jakaś ścieżka i tutaj będzie wioska, jakieś domki. Myślę, że wygram na spokojnie z Peterem. Minęło pierwsze 10 minut. Zaraz zobaczycie, co tam zbudował Peter, bo nie wiem, bo ja sam nie wiem. Jesteśmy w jednym pokoju, ale nie patrzę w ogóle na jego budowlę.
No, w większości czasu sobie zabierałem odpowiednie klocki, nie miałem Nie mogłem znaleźć odpowiednich, ale ja planuję zrobić taką niby jaskinię, ale taką, która się naturalnie wytworzyła. Na razie mam tyle.
Dobra, po tej chwili mamy już to. Dodałem taką fajną figurkę takiego osadnika. To jest strażnik. Tutaj są te klasyczne takie mury. Tutaj będzie wejście do miasta. Taki straganik, tutaj też mam plan. Tutaj płynie sobie strumyczek i tutaj będzie jakiś dom. Możemy już zacząć od razu budowę. I zaraz zobaczycie, co tam u Piotrka.
U mnie postępy bardzo duże się zrobiły. Zrobiłem takiego fajnego jaskiniowca. Spodnie nie znalazłem takich fajnych, ale myślę, że pasują. Tu takie małe ognisko zrobiłem. Tam siedzi jego kobieta. Jaskinia taka. I kurkę dodałem i myślę, że jeszcze tu zrobię jakąś faremkę małą i więcej zieleni na pewno. Tak.
Widzowie, u mnie na razie tak to wygląda. Zaokrągliłem to, dodałem flagę i to będzie taki fajny straganik. Są już tam rybki. Dodałem też stawik taki. A nie, to już Wam pokazywałem. To jest świnka, możemy gdzieś dać pająka, żeby fajnie były zwierzątka.
Ja już skończyłem. Tak to się prezentuje. Jak widzicie, dużo to się zmieniło. Na przykład nie było tu tego daszku. Szczurek. Bardzo ładny szczurek. Poza tym fajnie to ozdobiłem tak zielenią. Dodałem tu jeszcze te ludziczki. Ognisko. Tu z tyłu nie wiem, czy za bardzo nic nie ma. Ale żeby nie było nudno, trochę tu zieleni jeszcze powpinałem.
Zostało już naprawdę mało czasu, a na szczęście już mam prawie koniec budowli, ale Piotrek już ją troszkę temu skończył. Muszę jeszcze zbudować figurkę kowala. Minął czas, to jest na początku moje. Tutaj mamy najpierw od wejścia. Tutaj mamy flagę Polski, jak Wam już mówiłem. Wieżę strażnika, mamy tutaj fajnego ludzika z takim toporem. On jest na takiej wieży małej. Wygląda to mega fajnie to wejście. Tutaj mamy stragan, tam są jakieś ryby. Zabrakło mi czasu, żeby dać jakąś osobę na tym straganie, ale fajnie wykorzystałem element takiej peleryny jako ten daszek od straganu. Dalej tutaj mamy taką ścieżkę, ona prowadzi do kowala. I tutaj, żeby wygrać z Peterkiem, zrobiłem coś takiego, co pobiera wodę i tutaj mamy mechanizm.
Jezu. Tutaj mamy taki mechanizm, takie pokrętło, niech ten dach spadnie. Tylko ono się tutaj zatrzymuje, ale myślę, że wyszedł fajnie ten mechanizm. Zrobiłem go w ostatnich sekundach. W środku mamy jakieś bronie, bo to jest chatka kowala. Tu jest właśnie kowal, piec, z którego się żarzy. <laughs> Żarzy. Mamy tutaj jeszcze świnkę i właśnie tego kowala. Myślę, że wygląda to naprawdę ładnie.
Jak już Julek mówił, przeszliśmy na mnie. Ja zrobiłem taką jaskinię. Zamknij się. Dobra. <clears throat> Tu kurczaczka zrobiłem. Dobra. Tu jak widać, tam z tyłu taka jakby jaskiniowica. No nie wiem, jak to się nazywa jakoś. <laughs>
Jaskiniowica. Dobra, widzowie, dajcie znać, która budowla wam się bardziej podoba. Moja czy Piotrka? No i to by było na tyle. Jak dacie 5 łapek w górę, to robię kolejny film. Nara.